Moi drodzy, chciałbym tutaj wam pokazać. Otwierałem sobie randomową skrzynkę. Jak zawsze myślałem, że coś gównianego wypadnie. I proszę! W końcu się doczekałem. Słuchajcie. M6 A2 E1. Mój pierwszy czołg, który zdobyłem z tej skrzynki. O Boże święty, ja nigdy nic z tego nie wydropiłem. Więc to dla mnie jest tak jest w ogóle, nie wiem, miałem 100% szczęścia. Lub pecha, skąd mam wiedzieć. I teraz, przed chwilą zrobiłem screena. Chyba to będzie nawet jako, no wiecie, <laughs> miniaturka, Boże Święty, zrobiłem M6 A2 E1. Sobie, to było tak, a ta, dobra, mogę odebrać, no to spoko, odbiorę i nagle, bra, M6 A2 E1, Boże Święty, ale się cieszę. Klikam odbierz. I jest! Słuchajcie, mam go. Już sobie. O Boże, ale się cieszę. O Boże święty, ale to są takie, że wiecie, to tak samo jakbyście wydropili jakiegoś Chieftaina, czy zdobyli najlepszy czołg w grze. O Boże, ale cudownie, teraz od razu sobie biorę kamuflaż. Proszę bardzo, ładny nawet jest. O Boże święty, cieszę się, że to nagrałem. No, taki opening. Miałem tutaj co nie, co nie. Coś tam chciałem sobie otworzyć i nagle boom. M6 A2 E1. No po prostu w końcu mi coś wypadło. Jakby ja te konto zakładałem. Kiedy one były założone? Jest tutaj informacja? Konto założone, założone. No chyba nie ma. Tutaj będzie? No nie ma, ale Boże święty, o Boże. Bo ja przez ten czas ciągle otwierałem, nic mi nie wypadało. Ja... Nie, nie, po prostu ja teraz kończę odcinek, jestem zbyt, zbyt podekscytowany, że mi to wydropło. Mam nadzieję, że taki malutki opening wam się spodobał. Jeśli ktokolwiek to ogląda, Boże Święty, ale się cieszę. Ja kończę nagrywać, może za niedługo nagram o nim odcinek. Pa, pa.